Bardzo dobry wynik, bardzo duża przewaga, ponad 16 punktów procentowych tutaj z tego badania Ipsosu wynika. Ja się osobiście bardzo cieszę. Biało-czerwona drużyna bardzo mocno pracowała. Wydaje mi się, że będziemy mieć dobrych reprezentantów, dobrych ambasadorów jako Śląsk w Warszawie, którzy już pokazali w ostatnim czasie, że ta współpraca administracji samorządowej i rządowej jest bardzo ważna i jest skuteczna przede wszystkim. Poczekajmy jeszcze na ostateczne wyniki z PKW i myślę, że wtedy wszystko już będzie rozstrzygnięte, ale jestem bardzo zadowolony. Oczywiście chciałoby się więcej, ale ta różnica 16 punktów procentowych jest nokautująca dla Platformy Obywatelskiej. Ja nie pamiętam takich wyborów, żeby różnica między partią opozycyjną a tą, która wygrywa, była tak wielka.
Z pierwszych informacji, które mamy, wynika, że na Śląsku Prawo i Sprawiedliwość także wygrało i myślę, że jest szansa na to, żeby tutaj to, co się zrealizowało w ostatnich wyborach samorządowych, utwierdzić i też, można powiedzieć, proponować kontynuację chociażby programu dla Śląska. Myślę, że to jest, tego ten region potrzebuje, kontynuacji dobrych rozwiązań, wzrostu, który będzie udziałem tutaj mieszkańców naszego województwa.
Ta historyczna frekwencja to jest powód do satysfakcji i dumy. Po drugie, jako poseł Prawa i Sprawiedliwości mogę powiedzieć, iż to jest również historyczne zwycięstwo ugrupowania politycznego po 1989 roku, z uwagi na to, że nigdy żadne ugrupowanie polityczne takiego poparcia przekraczającego 43,6% nie uzyskało. To jest ogromny również mandat i ogromne zobowiązanie i dowód zaufania do kontynuacji bardzo wielu elementów programu dla Śląska. To jest intensywna współpraca z samorządem gospodarczym po to, aby przemysł na Śląsku uzyskiwał nowe możliwości w sferze innowacyjności, po to, aby ten obraz przemysłowy Śląska wkomponowywać w XXI wiek, po to, aby jak najwięcej młodych ludzi widziało tutaj swoją ziemię, swoje miejsce pracy, swój kawałek nieba i przede wszystkim widziało dobrą przyszłość.